No więc ja przygodę z krwiodawstwem rozpocząłem w 1968 roku, odpowiadając na apel Służby Zdrowia o tym, że brakuje im bardzo krwi do przeprowadzenia różnego rodzaju zabiegów. Potraktowałem to jako apel i potraktowałem to jako przygodę. Ale w latach 70., kiedy się zorientowałem, że wokół mnie są krwiodawcy, ci, co już oddają i chętni, którzy by chcieli oddać, postanowiliśmy założyć klub, nasz własny klub. I zgodnie z decyzją, za zgodą Dyrekcji Huty Aluminium i w porozumieniu z Wojewódzką Stacją Krwiodawstwa i w porozumieniu z Zarządem Wojewódzkim Polskiego Czerwonego Krzyża założyliśmy pierwszy klub u nas w zakładzie. Ja miałem na celu przede wszystkim pozyskać jak najwięcej osób, które by były chętne oddawać krew. W związku z tym prowadziliśmy szeroką akcję promocyjną. I tak nawiązaliśmy kontakt ze szkołami średnimi i wychowawczynie poszczególnych klas zapraszały nas do szkoły, aby przedstawić tym uczniom sprawę w ogóle działalności Czerwonego Krzyża i przede wszystkim honorowego krwiodawstwa. Efektem tych naszych spotkań było to, że później w każdej akcji organizowanej przez nas uczestniczyło kilkunastu albo kilkudziesięciu uczniów tych szkół. I to nam pozwoliło na to, żeby ten klub nasz po prostu się rozwijał. Innym takim celem promocyjnym to było organizowanie dla szkół podstawowych i gimnazjalnych konkursów wiedzy o działalności Polskiego i Międzynarodowego Czerwonego Krzyża. Myśmy zrobili 35 takich konkursów przez 35 lat. I efekt był taki, z tego co nam jest wiadomo, że kilku albo kilkunastu tych uczestników konkursu zostało w przyszłości krwiodawcami albo wolontariuszami Polskiego Czerwonego Krzyża. Jeszcze inną taką promocją honorowego krwiodawstwa było organizowanie przez nas i uczestnictwo w rajdach Czerwona Róża. Były to ogólnopolskie rajdy, na które zapraszaliśmy krwiodawców z rodzinami i to były grupy z Warszawy, z Koszalina, ze Szczecina, z Wrocławia, z Zielonej Góry, z Tarnowa i oczywiście z Krakowa i ze Skawiny pewna grupa.
Na tych naszych rajdach chcieliśmy nie tylko promować honorowe krwiodawstwo, ale również promować nasze piękne okolice południowej Polski. Dlatego organizowane były te nasze rajdy od Zielonej Góry przez Karkonosze, Dolinę Kłodzką, Beskid Żywiecki, Beskid Sądecki z Babią Górą, Beskid Sądecki z przełomem Dunajca i przełomem Popradu, okolice Krynicy aż po Bieszczady. Tak promowaliśmy nasze piękne okolice południowej Polski. No, tyle mojej działalności było. Mam satysfakcję przede wszystkim, że mogłem współpracować z tak wspaniałymi ludźmi, jakimi są krwiodawcy. I im daję wielki szacunek. Wielki szacunek mam dla nich, dla ich zaangażowania i dla ich ofiarności, bo w wielu wypadkach oddawali krew swoją po to, żeby ratować zdrowie i życie drugiego człowieka.